Do wszystkich chciałbym zwrócić pewne myśli z fragmentów Biblii. Wybrałem taki tytuł, dlatego że wydaje się, że jesteśmy dobrze osadzeni. Mamy swoje domy, mamy swoje mieszkania, żyje nam się dobrze i właściwie co dalej? Czy jesteś gotowy do drogi? Czy jesteś gotowy zostawić swoje miejsce, tam gdzie mieszkasz, tam gdzie się masz dobrze i iść w nieznanym ci kierunku? Yy, wspomnę na początku o pewnym mężu, nazywał się Hiob. Przepraszam, Henoch. Henoch. Henoch jest takim przykładem człowieka, który bardzo krótko ma wzmiankę w Biblii. Pamiętacie, jaką o Henochu napisał Mojżesz wzmiankę? Jaka to wzmianka o Henochu jest? Chodził Henoch z Bogiem. Nie siedział, nie leżał, nie stał w miejscu. Chodził z Bogiem. Czyli każdego dnia był gotowy, by iść w drogę z Bogiem. Chciałbym przejść do rzeczy. Czy studiując Biblię zauważyliście, że w Biblii znajdują się trzy grupy ludzi? Grupa ludzi, która była gotowa do drogi i poszła. To są osoby wymienione w Biblii, która wiedziała, że musi zostawić to, gdzie mieszka, udać się w drogę i tak zrobili. Ale jest też druga grupa ludzi, która nie była gotowa do drogi, aby pójść, a jednak musiała. I trzecia grupa ludzi, która nie była gotowa do drogi, nie była gotowa, by opuścić swoje miejsce, nie poszła. I chciałbym, żebyśmy, patrząc na te postacie biblijne, zadawali sobie pytania, do której grupy ja należę. Czy jestem gotowy? Pójdę i mogę w każdej chwili iść. Czy nie jestem gotowy, a zmuszają mnie, żebym poszedł? Albo też nie jestem jeszcze gotowy. W pierwszej Księdze Mojżeszowej, w szóstym rozdziale, <clears throat> trzynasty, czternasty wiersz szczególnie, ale cały szósty rozdział pierwszej Księdze Mojżeszowej mówi o Noem. Człowieku, który miał ścisły związek z Bogiem. I co Pan Bóg powiedział do Noego?
Wstań, weź się do pracy, dam ci plan, masz wykonać pewne zadanie, a potem okaże się, że będziesz uratowany. Inne obowiązki. Mógł Noe się wymawiać, ale ja nie mam czasu, nie mogę nigdzie się zabrać, iść, zabrać do pracy, bo jeszcze mam to, jeszcze tamto. Nie. Noe, jak sprawozdaje nam Biblia, nie miał żadnych wątpliwości. Jeśli Pan Bóg mi mówi, abym wstał, zabrał się do pracy, wykonał pewne zadanie, a potem, jak czytamy dalej, wszedł do tej arki ratunku, nie miał żadnych wątpliwości. Aczkolwiek wszyscy wkoło mieli wątpliwości. Nie wiem, czy pamiętacie historię, Duch Proroczy sprawozdaje, że obok drwin, śmiechów, były złośliwości tych wszystkich ludzi, mówiąc, po co ty to robisz? Nie lepiej sobie usiąść i posiedzieć, popatrzeć się na piękną przyrodę, no i wiele innych rzeczy. A więc Noe jest takim przykładem, Noe i jego rodzina jest takim przykładem człowieka, który miał więź z Bogiem, a zatem wiedział, że to, co Pan Bóg każe i zaprasza go do pewnego wysiłku, tak ma postąpić. Innym mężem, możemy powiedzieć, był Abraham w dwunastym rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej. Abraham w szczególny sposób jest człowiekiem przykładu, ponieważ, jak sprawozdaje nam od pierwszego do piątego wiersza w dwunastym rozdziale Pierwsza Mojżeszowa, powiedzia-, Bóg powiedział Abrahamowi: wyjdź z ziemi swojej, weź swoją rodzinę, a ja cię zaprowadzę do miejsca, które dostaniesz w dziedzictwo. Abraham miał wtedy siedemdziesiąt pięć lat. Doczytaliście się gdzieś, jak długo się Abraham pakował? siedemdziesięciopięcioletni człowiek miał iść, całą rodzinę miał spakować. Abraham również się nie wymawiał. No a gdzie ja tam pójdę? Po co? A dlaczego, Panie Boże, ja, może ktoś inny by tam poszedł? Nie mamy takiego sprawozdania. Abraham jest również przykładem ze swoją rodziną, bo jak tam sprawozdaje, wziął cały swój dobytek i udał się w drogę do, do właściwie w nieznane. Jak, jak później wiemy, to była ziemia kananejska. Kogo możemy jeszcze wymienić z Biblii, kto wiedział, że ma udać się w drogę, był gotowy i poszedł?
A Izraelici, będąc w niewoli egipskiej, powiedzmy, że tworzy, tworzyli zbór, tak jak my tutaj tworzymy pewien zbór. Mieli bardzo jasno powiedziane: zróbcie to, zróbcie tamto, przyjdzie noc, a wtedy opuścicie ten Egipt. Może Izraelici są przykładem, że takich, takim przykładem, że oni się mieli źle. Wołali do Pana: nie znam tu dobrze, zrób coś, Panie Boże, wyprowadź nas stąd. Poprzedni dwaj, czy to był Noe, czy Abraham, mieli się dobrze. Tam, gdzie mieszkali, żyli. Natomiast Izraelici chcieli, chcieli zmian w swoim życiu, ale na głos Boży. Ilu ich było gotowych? By ciemną nocą wstać, udać się w drogę, za bardzo też nie wiedzieli jaką. Oni nas też reprezentują poniekąd. Wiedzieli jasno, że mają iść w drogę i być gotowymi. Myślę, że są również dla nas takim przykładem, że czy to mam sam, czy razem z rodziną, czy ze całym zborem, znać dobrze Boga, aby potem wiedzieć, że to jest pora i czas, by wyjść. W Nowym Testamencie możemy tutaj wspomnieć uczniów Pana Jezusa. Byli gotowi do drogi? W Ewangelii Łukasza, piątym rozdziale, jedenastym wierszu, tam jest sprawozdanie jakie? Pan Jezus mówi: pójdźcie za mną. I sprawozdanie nam mówi, że zostawili wszystko. To, gdzie był każdy z nich, przy czym pracował. Zostawił, rodziny zostawili, poszli za Jezusem. Byli gotowi do drogi. Czy ja należę do tej grupy? Znam swojego Boga. Wiem, że to, co Pan Bóg powie i jak mnie poprosi, abym poszedł, że jestem gotowy iść? A może należę do drugiej grupy ludzi, którzy wiedzieli, że mają być gotowi, przygotowani, by wyjść i iść w drogę, a jednak nie chcieli. Było im dobrze. Kogo byśmy tutaj mogli wymienić? Ja nigdzie nie chcę iść, bo tutaj jest mi dobrze. Niektórzy. A od początku Adam z Ewą.
Musieli iść. Gdzie musieli iść? Panie Boże, dałeś nam taki piękny ogród Eden. Jest nam tu tak dobrze. A Pan Bóg powiedział co? No niestety, musicie iść. Nie możecie zostać na tym miejscu. Oczywiście nie była to wina Pana Boga, to była wina ich samych, ale to jest chyba dobry przykład pokazujący, że od tamtego czasu, właśnie kiedy Pan Bóg wyprowadził Adama i Ewę z ogrodu Eden i zamknął możliwość powrotu w takich warunkach do tego ogrodu, że człowiek, każdy z nas, jesteśmy stale w drodze. Czujecie, że jesteście w drodze? Że zdążacie do jakiegoś lepszego miejsca? Że to tutaj to jest tylko na chwilę? Jeśli czujecie, że tak jest, bo obywatelami innego państwa, miejsca zamieszkania jesteście, to dobrze. Adam z Ewą nie byli przygotowani, a musieli wyjść i opuścić ogród Eden. A Lot i jego rodzina, kiedy zamieszkiwali Sodomę. Lot mówi, ale tu jest dobrze. Zresztą to był typem człowieka, który lubiał mieszkać w grupie ludzi, w mieście. I przychodzi, przychodzi Pan Bóg, przychodzą aniołowie i mówią: Noe, weź swoją rodzinę, bo musisz opuścić to miejsce. A może jest jednym z nas. I słowami Lota wtedy mówimy: Panie Boże, ale przecież muszę? Przecież jest tu dobrze. Przecież mamy wszystko, niczego nam nie brakuje. Aniołowie mówią, a chcesz żyć? Więc musisz wyjść. I tak jak tam wiersze szesnasty, osiemnasty nam mówi, a gdy się oni ociągali, aniołowie wzięli ich pod ręce i wyprowadzili ich z miasta. I wtedy Lot, yy, Lot mówi co? Panie, ale ja bym chciał znowu z powrotem do miasta. Tam jest za tym wzgórzem Soar miejscowość. Ja tam się schronię. No cóż, twoja decyzja. Schronił się, ale został uratowany. Nie był gotowy do drogi, ale Bóg zrobił wszystko, aby ich wyprowadzić, by mogli żyć. A ciekawym przykładem jest Jonasz, który miał być gotowy do drogi, miał wykonać pewne zadanie i Jak sprawozdaje nam yy, Księga Jonasza w pierwszym rozdziale i początkowe wiersze. I Jonasz co? Wstał i udał się w drogę. Czytaliście? A w jaką drogę się udał? Odwrotnie niż Pan Bóg chciał. Tam, w drugą stronę. Może to tak czasami w moim życiu jest. Wiem, że mam pewne zadanie do zrobienia, ma, wiem, że mam udać się w drogę, że muszę być gotowy zawsze, ale tak bardzo w drugą stronę chcę iść. Jemu tam było dobrze, gdzie był. Niczego mu nie brakowało. Chociaż wiedział, że ma iść, nie poszedł. Ale trzeci rozdział i koniec Księgi Jonasza nam sprawozdaje, że po wielu perypetiach Jonasz jednak udał się w drogę, zaszedł do Niniwy i wykonał Boże dzieło. Może do tej grupy należę? Jest mi tak dobrze tutaj, gdzie jestem, gdzie mieszkam, gdzie pracuję, gdzie mam przyjaciół. Pan Bóg by chciał dla nas otworzyć pewne inne możliwości, może czasami wskazywać nową drogę, gdzie chciałby nas Pan Bóg posłać. A my mówimy, ale mi jest dobrze. Ja nie muszę nigdzie iść. Mamy jeszcze w, Starej, w Starym Testamencie wspomnianego Mojżesza. Jemu było dobrze w Egipcie, właściwie nie narzekał. Ale już gdy zabił Egipcjanina, no musiał uciekać. A lud izraelski tyle wysiłku włożył, kiedy stanął przed Jordanem, rzeką Jordan. I wystarczyło teraz tylko jeszcze raz dobrze zaufać Panu Bogu, że przekroczymy rzekę Jordan i wejdziemy do ziemi kananejskiej. Wiedzieli, że to jest ta miejscowość, to miejsce, w którym mają zamieszkać. I co Pan Bóg mówi? Jednak nie tą drogą pójdziecie. Dla waszego strachu, dla waszej obawy, dla tych wszystkich już fałszywych jakby oskarżeń, chodzi o tych zwiadowców, którzy wrócili, że, ja, że wy tam nie zamieszkacie, że, że Pan Bóg jakiś jest dziwny, że nie poradzi sobie, oni sobie nie poradzą, Pan Bóg sobie nie poradzi z tymi narodami tam zamieszkałymi. Pan Bóg mówi, zawróćcie. To jest droga, którą pójdziecie i czterdzieści lat chodzili. Wiedzieli, że jest im wyznaczony cel. Wiedzieli, że tą drogą ich Pan Bóg prowadzi. A jednak nie zaufali do końca Bogu. Należę do tej grupy?
Jest jeszcze trzecia grupa. Poszł, znalazłem w Biblii, w duchu proroczym pewne miejsca, które możemy powiedzieć, że przedstawiają ludzi, przedstawiają narody, które mieli być gotowi, ale nie poszli, chociaż byli ostrzeżeni, że mieli być gotowi, by wyjść. Tutaj Pan Bóg już nie użył siły, by ich wyprowadzić, jak to było na przykład w wypadku Lota z Sodomy i Gomory, ale Pan Bóg bardzo jasno określił. Musisz być gotowy, miej wzgląd na ten czas, w jakim żyjesz i idź. A jednak nie poszli. Pierwszą postacią taką to była żona Lota. Wyszła ona z miasta, kiedy mieli wyjść? Prawda? Jest to ciekawy przykład. Niby wyszła, a jednak nigdzie nie doszła. Żadne nowe miejsce się nie pojawiło w jej życiu. Wyszła fizycznie, ale gdzieś tam jej serce zostało w mieście. Wiedziała, bo była ostrzeżona ze swoim mężem, że mają opuścić to miasto. Nie było, nie było to takie proste. No i zginęła. Kogo jeszcze możemy wspomnieć? Może macie na myśli kogoś, kto miał być gotowy, a nie poszedł. Kto miał być jeszcze gotowy, miał świadomość gotowości, a jednak nigdzie się nie ruszył, nigdzie nie poszedł. A przytoczmy jeszcze raz Izraela jako naród. Tworzymy również ten duchowy Izrael. Czy Izraelici byli jasno poinformowani, że w tym i w tym czasie narodzi się Mesjasz? I było poselstwo, wyjdźcie mu na spotkanie. I co Izraelici? Byli gotowi? Byli gotowi, żeby powitać narodzonego Zbawiciela, Mesjasza? No nie byli gotowi. Możemy powiedzieć, że na palcach jednej ręki możemy wyliczyć osoby, które były gotowe iść, powitać Króla Królów, Pana Panów. A całe setki lat i tysiące, można powiedzieć, byli przygotowywani, żeby wstać, iść i powitać. Oto nasz Król, Mesjasz, Pan Panów.
A potem byli poinformowani, kiedy około czterdziestu lat później, po wniebowstąpieniu Pana Jezusa, powstawały grupki chrześcijan, sadowili się jeszcze w Jerozolimie, mieli informację, że pojawi się pewien czas, kiedy Jerozolima będzie w niebezpieczeństwie i będzie pewien znak, kiedy oni powinni wstać i opuścić Jerozolimę. I w siedemdziesiątym roku naszej ery wojska Tytusa obległy Jerozolimę bardzo szczelnie. Nie było możliwości opuszczenia jej. Trwało to chyba kilkanaście miesięcy. Ale potem pojawił się pewien znak. Jaki to był znak? Wycofanie się wojska Tytusa z oblężenia. I wtedy wszyscy ci, którzy zaufali Bogu i zaufali Jego Słowu, uciekli w góry. Po jakimś czasie wojska Tytusa oblegają ponownie Jerozolimę i tak długo niszczą, palą, burzą i nie zostaje kamień na kamieniu. To byli ludzie, którzy byli jasno poinformowani przez Boga. Zobaczycie znak, musicie wstać i uciekać, opuścić to miejsce. Jak historia nam sprawozdaje, zginęli wszyscy mieszkańcy ówczesnego miasta Jerozolima. Dlatego, że mieli być gotowi, ale nigdzie nie poszli. Nie pytam, czy widzę siebie w tej grupie ludzi, ponieważ my jesteśmy w bardzo podobnej sytuacji obecnie. Wiemy, że jesteśmy przechodniami, że jesteśmy ambasadorami, że tutaj, gdzie mieszkamy, tu, gdzie jesteśmy, jest to na krótko. Potem mamy przygotowane nowe miejsce zamieszkania, Nowe Jeruzalem. I Pan Bóg chce, byśmy byli na ten czas gotowi, kiedy powróci, aby wejść razem z Nim do Nowego Jeruzalem. W Nowym Testamencie, w Ewangelii Mateusza, tam szesnasty i dalej wiersze, czytamy o pewnym bogatym młodzieńcu, który przychodzi do Jezusa i mówi: właściwie potwierdź mi, że już mi niczego nie potrzeba i jestem doskonały. I wtedy Pan Jezus zwraca się do niego w taki szczególny sposób. Najpierw mówi: idź. I co zrobić? Sprzedaj to, co ci ciąży. A potem mówi: przyjdź do mnie i naśladuj mnie.
Miał bardzo jasno powiedziane, nie może tkwić w tym samym miejscu z takimi samymi przekonaniami, ale musi iść, coś uczynić, w, w tym wypadku pozbyć się tego ciężaru, przyjść i naśladować Jezusa. Nie myślę, żebyśmy się utożsamiali, ponieważ do nas to samo jest kierowane poselstwo, ale jest dla nas ostrzeżeniem. Nie możemy, wiedząc, że nie możemy siedzieć, nie możemy leżeć, ale mamy być czynni, mamy być gotowi do drogi, nie uczynić żadnego ruchu. Ktoś napisał taki krótki fragment. Ja myślę, że się utożsamimy z nim wszyscy, bo ja się też z nim utożsamiam. Żyjesz w świecie zabiegany, czując wielką pustkę, która stopniowo cię pochłania. Coraz mniej rzeczy sprawia ci radość i mimo usilnych starań nie potrafisz zapełnić tego czegoś. Zastanawiasz się, a dokąd zmierzam? Dokąd zmierza ten świat? Dniem za dniem ucieka, a ty uświadamiasz sobie, że wcale nie posuwasz się do przodu. Sukces widzisz w posiadaniu domu, świetnej pracy. No przecież tego chciałeś. Potem studia i znowu praca, dom, pot na czole. Już dawno byś to zostawił i zwolnił tempo, ale musisz realizować swoje marzenia. Czasem się, czasem się zastanawiasz, czy to są twoje marzenia? A prawdziwych przyjaciół, ludzi, na których możesz liczyć wszędzie i zawsze, policzysz ich na palcach jednej ręki? Jeśli w ogóle tacy jeszcze istnieją. Bóg. No tak, przecież w Niego wszyscy wierzą. W końcu wszyscy mówią o Bogu. A mimo to nieraz zostałeś oszukany, okłamany, być może nawet okradziony przez chrześcijanina. No i, no i sam robisz podobnie, bo przecież wszyscy tak robią. Czy to jest nasz świat? Czy to jest ten świat, który podobnie widzimy, odbieramy? Z jednej strony pogoń za wieloma innymi rzeczami, z drugiej strony wydawałoby się, że mamy być gotowi. Jesteśmy. Ale czy na pewno? Bardzo, znaczy dawno temu była taka piosenkarka, pani Frąckowiak. Nie wiem, czy ją pamiętacie jeszcze. Ona ułożyła jedną piosenkę, czy zaśpiewała jedną piosenkę związaną z drogą. Pamiętacie słowa?
Jak? Właśnie. A tam dalej jeszcze. Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znasz. Czy to nie my, adwentyści, znamy dobrze drogę, do której nas powoła Pan Bóg? Prawda? To tak jakby to do nas było zaśpiewane. Być gotowy dziś do drogi. Często mówimy o znakach, wydarzeniach, które są w Ewangelii Mateusza, w innych Ewangeliach wspomniane. Często mówimy o przypowieści o dziesięciu pannach, że jedne były gotowe, a właściwie wszystkie były gotowe, ale jedne nie weszły na spotkanie z, z młodym oblubieńcem, inne weszły. Niby były gotowe, niby jesteśmy gotowi, a może zawsze coś się innego znajdzie. Chciałbym przytoczyć jeszcze dwa krótkie teksty. Z Ozeasza, jedenastego rozdziału i drugi wiersz. Tam są specyficzne słowa, które oby były takim naprawdę ostrzeżeniem dla nas. Ozeasz, jedenasty rozdział, drugi wiersz. Macie może? Proszę bardzo przeczytać.
Im częściej odzywałem się do nich, tym dalej oni odchodzili ode mnie. Składali ofiary Baalom i, kadzi, i kadzili bałwanom.
Bóg mówi, im częściej zwracam się do nich, im częściej zwracam się do was, jakaś taka dziwna reakcja następuje, tym częściej i bardziej oni się jakby oddalają ode mnie, odchodzą ode mnie. Ile i jak często my mówimy, że jako adwentyści oczekujemy drugiego powrotu przyjścia naszego Pana. Ile mamy apeli, żebyśmy byli gotowi do drogi, żeby wejść do Nowego Jeruzalem. I Pan Bóg widzi to często tak. Im częściej ich zapraszam, im częściej mówię do nich, im częściej wskazuję im drogę i ostrzegam, tym częściej zamykają się. Obyśmy rozumieli problem, w czym tkwi ten problem. Na, za to Izajasz jeden osiemnaście to jest tekst, który szczególnie pamiętajmy. Przyjdźcie do mnie, mówi Bóg. Wy przyjdźcie do mnie, ja was nadal zapraszam. Będziemy się prawować, będziemy rozmawiać, będziemy nawet spierać się, jeśli czegoś nie rozumiecie, jeśli jeszcze coś mogłoby być wymówką dla was, że jeszcze może nie teraz, że może później. Pan Bóg mówi, ale przyjdźcie, będziemy się prawować, byście byli gotowi dzisiaj, jutro i zawsze.
I jak wspomniałem na początku, Enoch jest takim przykładem człowieka, który każdego dnia wstawał, wychodził z domu, tak to możemy przyjąć wizualnie, i szedł z Bogiem. Chodził z Bogiem każdego dnia. Rezultat znamy. I to czeka nas również. To mamy obietnicą od Boga. Jeśli będziemy gotowi do drogi, iść z Jezusem, jeśli będziemy gotowi, by ruszyć się ze swojego miejsca, możemy mieć pewność, bo taka jest obietnica, że dojdziemy tam, gdzie nas chce doprowadzić Bóg. A naszym miejscem jest to, co przygotował nam nowe mieszkanie, nowy ogród Eden. I tam chce nas zaprowadzić i życzę wam tego z całego serca. I nie jest to istotne, czy Bóg przyjdzie dzisiaj, jutro, czy za dziesięć lat. Bo ja dzisiaj jestem gotowy. Amen.